Cześć, dzisiaj Wam pokażę, co to jest Flight Simulator i opowiem o nim trochę oraz pokażę Wam, jak wystartować oraz wylądować samolotem typu Cessna czterdzieści pięć. Flight Simulator to jest najnowszy symulator lotów, bardzo dobrze odwzorowany. Jak za chwilę zobaczymy, odwzorowany jest również cały Gdańsk. Free Flight to oznacza wybra-, wybieranie samolotów. Jak klikniemy w to, to po chwili otworzy nam się, mm, otworzy nam się szybka właśnie z mm, różnymi rodzajami samolotów. Yy, Mission to wiadomo, po angielsku znaczy misję do wypełnienia. Mul-, multiplayer, czyli że w kilka osób można grać. Pilot Record, czyli mm, rekordy pilotów. Learning Center, czyli wieża kontrolna i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, mm, za chwilę Wam tutaj pokażę, o ile to się włączy. Mm, o, już są. I dzisiaj sobie polecimy samolotem zbytnio nieskomplikowanym dla Was. Czyli może wybierzemy sobie samolot. Mhm. Wybierzemy sobie samolot ten. W końcu nie jest skomplikowany za du-, za, za dużo i to jest właśnie samolot mm, Cessna, tak jak mówię, czterdzieści, nie czterdzieści pięć, jak mówiłem na początku, ale czterdzieści dziewięć. On wygląda mniej więcej w ten sposób. Tak. I teraz, moi drodzy, żeby ustawić, e, lot, na jakim chcemy lecieć, musimy wejść w, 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 w current, current time and season, czyli w datę lotu. Dzisiaj, jak widzimy, moi drodzy, mamy jedenasty, a w rzeczywistości mamy mm, mm, Teraz trzeba tutaj ustawić dwa tysiące pierwszy rok, dziesiąty mamy dzisiaj, jak widać. Mhm. Jest day, cały dzień, tak jest. Ustawiamy sobie mm, lot. Ja sobie wezmę Gdańsk. Tak. Tak jest. Wezmę pogodę. Weźmiemy sobie, ustawimy, niech będzie chmu-, niech będą takie chmurki. O, niech będą takie chmurki. No, niech będą takie chmurki ładne. Jeszcze raz wchodzimy, bo o właśnie zrobił się, się noc, a chcemy dzień. Klikamy i czekamy, aż samolot się odpali. To może ja w tym czasie, jak się samolot odpala, kilka rzeczy o nim powiem. Ten samolot jest, e, samolotem szkoleniowym, e, samolotem, który, na którym najczęściej na takich samolotach się uczy lądować właśnie i startować, e, piloci, mm, z mniejszych, z mniejszymi licencjami pilotarskimi. E, dlaczego taki samolot akurat? Dlatego, że on jest, e, jakby łatwiej się nim koryguje niż, e, gdybyśmy postawili samolot już taki profesjonalny, czyli taki jakby, mm, odrzutowiec, powiedzmy, też by był może, ale taki pasażerski to już raczej nie, to już jest trudniejsze, bo tam jest więcej do manewrowania. Pokażę Wam, jak się startuje samolotem, jak się ląduje, co trzeba poszczególne, mm, jakie znać, e, przyciski. I zatem teraz tak, mm, na pewno trzeba wiedzieć, czy się ma, no wiadomo, joystick podłączony, bo jak nie ma się joysticka, to w klawiaturze jest bardzo trudno. Już stoimy na pasie. I teraz taką drogę. Widzimy tutaj poszczególne, y, różnego rodzaju monitory i wskaźniki. Ja będę Wam po kolei opowiadał o tych wskaźnikach oraz o tych, e, monitorach. Tutaj, jak widzimy na samym początku, tutaj gdzie jest niebieskie i brązowe Widzimy tu sobie linię. Oznacza to, że to jest sztuczny horyzont. I na czym teraz taki sztuczny horyzont polega? Polega to na tym, że kiedy pilot startuje, jak zaraz zobaczymy, to ta kreska się jakby w górę idzie. I wtedy wiemy, na jakiej wysokości lecimy. Tutaj jest druga, zaraz po prawej stronie widzimy wskaźnik prędkości, jaką samolot osiąga lecąc, jaką, jaką przy starcie osiągnął, ile osiągnął przy starcie i ile to przy lądowaniu właśnie wewnątrz. Tutaj widzimy z kolei e, taką jakby mapkę, która e, mówi o tym pilotowi, e, gdzie, w jakim położeniu się znajduje, czyli taki mniej więcej nawigacja, taki mniej więcej jakby kompas e, dla pilota. I tutaj widzimy verification speed, czyli um, ustalenie prędkości. Tak, tak jak tutaj było, tak jak w samochodzie jest wskaźnik, um, ile um, paliwa się też znajduje, no właśnie, ile paliwa się znajduje, to tutaj też jest taki wskaźnik, a tu jest wskaźnik właśnie prędkości. Tutaj jest e, wskaźnik, na ilu metrach lecimy. I teraz mnie zapytacie, dlaczego tutaj są małe na końcu litery, czyli na tej cyfry. dwadzieścia pięć, trzydzieści, piętnaście, dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedynka oznacza, że mm, gwałtownie yy, się jakby samolot pochyla. E, dwójka, że samolot yy, na razie stoi na, na, na ziemi. Tutaj są różnego rodzaju jeszcze przyrządy, ale o tych przyrządach to my sobie powiemy jeszcze kiedyś indziej. Tu mamy radio. Radio na różne stacje zaprogramowane. Tutaj jest radio do autopilota.
Z kolei tutaj jest radio do mm, kontroli lotów na różnych y, stacjach, bo jak wiemy, y, samolotów jest bardzo dużo i możemy sobie podsłuchiwać innych tutaj pilotów, jak sobie włączymy różnego rodzaju radio. Jak zauważyliście, nie da się włączyć wszystkich, tylko można wybrane stacje. No dobrze, jeżeli jeszcze bardzo ważna rzecz i teraz właśnie to zademonstruję. Właśnie teraz poszła klapa. Co to są klapy? Ja wam pokażę. Popatrzcie w górę. Klapy wyglądają mniej więcej w ten sposób. One się opuszczają. Kiedy są rozłożone całkowicie, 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 to moi drodzy, w tym momencie klapa jest yy, jakby rozłożona do lądowania. Właśnie wtedy to jest do lądowania klapa. Żebyśmy to zauważyli. Świetnie, a jeżeli teraz musimy wystartować, to musimy tę klapę z powrotem do stanu, tak jak było, przywrócić. Dobra. I teraz, moi drodzy, musimy jeszcze ważną rzecz zrobić. Włączyć klapę. Jesteśmy gotowi do startu, ale co trzeba zrobić, żeby samolot wystartował? Samolot, żeby wystartował, trzeba przepustnicę do pociągnąć do przodu. Jedzie. Teraz ten samolot się rozpędza. Jeszcze możemy sprawdzić, czy działają wszystkie prawidłowo przyrządy, joysticki i tak dalej. I możemy startować. Popatrzcie, w taki sposób właśnie widać, że samolot leci. Teraz ja się trochę oddalę od lotniska, nawet tutaj zakręcę, żeby Państwu pokazać, jak się prawidłowo powinno lądować. Troszkę dalej jeszcze polecimy tym samolotem.
Ja będę e, próbował lądować tak, jakbym lądował w końcu w Australii. No z jakiegoś lotu. Zaraz Wam pokażę, jak się prawidłowo rozpoczyna podejście, czyli inaczej mówiąc procedurę do podejścia lądowania. E, czyli po angielsku to będzie landing, e, czyli lądowanie. Jak zauważyliście, przyciągnięcie było, a więc trzeba, moi drodzy, troszkę opuścić w dół. Zakręcamy chwileczkę. Idziemy na próg pasa. Opuszczamy się pomału, spokojnie. Oczywiście mówię Wam, szanowni Państwo, że to jest tylko pokaz prawidłowego podejścia do lądowania. Jeżeli jesteśmy przy lądowaniu, to musimy się równo na próg pasa się dostać. I nie możemy tego robić nachalnie, to znaczy nie możemy, musimy to idealnie na środku, że tam to staramy się, żeby ten samolot osiadł równo ze środkiem częstotliwości. Widać, szanowni Państwo, wylądowaliśmy. Nieraz piloci specjalnie prędkość biorą na to, żeby sobie wyhamować. My wyhamowaliśmy. Proszę bardzo. Samolot zwolnił. Wylądowaliśmy. Jak zauważyliście, na takim samolocie jest łatwiej lądować niż yy, na takim jakby powiedzmy Airbusie A trzysta dwadzieścia czy też Airbusie A trzysta osiemdziesiąt. Yy, na początku, jeżeli ktoś nie jest pewien tej której zalecam, żeby kilka razy się nie zniechęcił, bo też za pierwszym razem nie potrafiłem prawidłowo wylądować, aczkolwiek jest trudniej wylądować, kiedy jest mgła. I ja to Państwu w następnym odcinku zademonstruję, jak się lata Bez widoczności. To inaczej mówiąc, bez widoczności. Na koniec sobie przypomnijmy jeszcze, do czego służy dane urządzenie. Ja, moi drodzy, wam jeszcze raz to wytłumaczę. Tutaj jest sztuczny horyzont. Jak widzieliśmy, kiedy wystartowaliśmy, samolot y, zmienił pozycję. Jak widzieliśmy, to już był alarm T, co oznacza przeciągnięcie. Y, nie było ono takie duże, żeby nie widać y, tego y, normalnie, ale gdybyśmy jeszcze próbowali przeciągnąć bardziej, to samolot mógłby spaść. I właśnie o to chodzi, żeby ten samolot nie spadł. Jak zauważyliśmy, z powrotem wróciliśmy na dwójkę, co oznacza, że samolot stoi znowu na ziemi. Tutaj, moi drodzy, tutaj są radia, żeby komunikować się z poszczególnymi stacjami samolotu. Tutaj jest stacja właśnie do kontroli lotów. Tutaj jest, może inaczej, tu się kontroluje samoloty na tej stacji, tej całej. Tu jest um, sprawdzanie kontroli lotów, tu jest um, też sprawdzanie kontroli lotów, tutaj jest e, komunikator do innych lotów, e, czyli to możemy się skomunikować do Airbusa trzysta osiemdziesiąt na przykład, jeżeli zachodzi taka potrzeba. Teraz wam pokażę. System E, otwieramy drzwi. A wygląda to mniej więcej w taki sposób. Pokażę wam jeszcze z zewnątrz, nie widzieliście. Popatrzcie. Normalnie gdybyśmy stali przy tym samolocie, wyglądałoby to mniej więcej jakoś tak. Taki duży jest ten samolot. Widać? Nie jest to możliwe, by wylądować takim samolotem. Yy, jako się nie zna teorii i nie wie niektórych rzeczy, które powinno się wiedzieć. Moi drodzy, ja na dzisiaj zakończyłem filmik. Pokazałem wam pokrótce, jak się lata samolotami. Dziękuję i mam nadzieję, że będziecie jeszcze mnie odwiedzać i gościć właśnie z tym samolotem. Dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia.